Dobry? Bardzo dobry. U mnie dobry. U Ciebie dobry? Mam nadzieję, że też dobry. To zaczynam. Jak ja sobie radzę ze swoimi postanowieniami noworocznymi i dlaczego w końcu aktywne życie zaczęło być faktycznie aktywne, a nie od czasu do czasu odwiedzane przeze mnie. Jak widzicie, jestem bardziej aktywna zarówno na Facebooku, na YouTubie i na blogu. Krok numer jeden. Zidentyfikuj swojego zżeracza czasu. U mnie jest to, i pewnie jak u większości z Was, tak, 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 nie nawet komputer, co internet. Internet jest moim zżeraczem czasu. To jest po prostu koszmarne. Ostatnio zwróciłam uwagę razem ze swoim chłopakiem, że gdziekolwiek nie jedziemy, czy jedziemy na jakiś weekend, czy jedziemy do rodziny, każdy z nas siedzi wlepiony przed ten komputer. I owszem, trzeba sobie powiedzieć, że internet jest użyteczny, jest na nim mnóstwo fajnych rzeczy, na przykład ja jestem, ale jest też niesamowitym rozpraszaczem. Jesteś na jednej rzeczy, kliknij tu, kliknij tam, kliknij tam, jak masz piętnaście okien. Czy ty wiesz, że ja, nie wiem jak ty, ale ja naprawdę mam problem. Ja mam trzy różne przeglądarki, z czego potrafię siedzieć na sześćdziesięciu różnych podstronach, zakładkach w każdej z nich i to ogarniać. Czyli siedzę na stu osiemdziesięciu stronach. Jak mój to mózg przetwarza, nie mam żadnego pojęcia, ale nie jest to fajne, bo tak na dobrą sprawę pod koniec dnia zadaj sobie pytanie, czy dało Ci coś siedzenie tyle godzin przed komputerem? Jeżeli tak, luz, siedź dalej, jeżeli masz z tego korzyść, a jeżeli poczujesz tak, jakby Ci czas przeleciał przez ręce, to pomyśl sobie, co się stanie za pięć lat, jeżeli będziesz cały czas przylepiona do tego komputera. Także podpunkt teraz drugi. Co zrobić, żeby zacząć robić te rzeczy produktywne? Organizacja, jak to pięknie brzmi, a jak jest to irytujące i pracochłonne, ale powiem Ci jedną rzecz, zauważyłam, że im więcej coś dłużej planuję i poświęcam na przygotowanie, to później idzie mi szybciej. Na przykład w tym momencie, wiecie, jak mi się szybciej kręci filmy niż rok temu? Absolutnie jest to fenomenalne, także Wam polecam. Pokażę Wam teraz, w tym podpunkcie chcę zawrzeć trzy techniki, trzy sposoby, które używam. Po pierwsze, każdy zeszyt, zeszyt, w którym zapisałam sobie na okładce, tutaj, tylko z drugiej strony, rozpisałam sobie każde jedno postanowienie. Zapisałam. Później napisałam sobie u góry, jakie jest to postanowienie, zostawiłam piętnaście kartek i kolejne postanowienie piętnaście kartek. Czemu? Dlatego, że mam cały rok, który chcę osiągnąć tutaj. Rozpisany, napisane co pod, jaki, pod jakie postanowienie, co chcę użyć, jakich technik chcę zastosować, co chcę osiągnąć, z kim się mogę skontaktować, to może mi wszystko, wszystko w jednym miejscu, rozumiesz? W jednym miejscu, nie musisz tego szukać. Możesz to wziąć do torby, Idziesz, co ci przychodzi do głowy, zapisujesz. Jest to w jednym miejscu, nie na jakiejś karteczce, która od tak może zniknąć. Drugie, kalendarz. Kalendarz, do którego ja w życiu nigdy nie byłam przekonana, zawsze coś tam wpisywałam, nie wpisywałam. W tym momencie jest to kalendarz, ale ten kalendarz musi żyć. To nie może być coś takiego, że sobie zapiszesz i nigdy go nie otworzysz. W tym momencie ja go zapisuję i uwielbiam, wiesz co ja uwielbiam robić? trzynastego, coś mi tu wyleciało, są rozpisane rzeczy, które mam zrobić i ciach! Coś zrobiłam, skreślam, ro- robię kolejną rzecz, skreślam, robię kolejną rzecz. Staram się zrobić jak najwięcej i nie demotywuję się w momencie, jeżeli czegoś nie zrobię. Nie zrobię, przepisuję na następny dzień i robię to szybko. Kolejna rzecz, technika dwóch minut. Dwie minuty. Jeżeli coś jest krótkie, masz, nie wiem, umyć kubek, bo cię wkurza ten kubek na twoim stole, to idziesz go umyć. Zajmuje ci to trzydzieści sekund i masz wolną głowę. I właśnie jeżeli chodzi o wolną głowę, to mega szybko jeszcze od, a propos tej książki. Nie pozwól do tego, żeby ci się myśli kłębiły. Po prostu wszystko, jeżeli coś masz, nie wiem, sprawdzian, masz coś załatwić na mieście, wszystko spisuj, wszystko spisuj do kalendarza. Wyczyść sobie ten mózg, żeby on nie pracował i ci w kółko nie przypominał o czymś, bo jest to chyba najbardziej frustrująca rzecz, jaka tylko może być. A najpiękniejszą rzeczą jest to, że w momencie, jeżeli to zapiszesz na kartce, ten RAM, powiedzmy o tak, twojego mózgu zaczyna się bardziej skupiać na rzeczach, które w tej danej chwili robisz i nie rozprasza cię. Genialna rzecz! Krok trzeci. Znajdź drogę na skróty. Ja wiem, w wielu książkach się mówi, tylko ciężką pracą do czegoś dojdziesz, ciężka praca, to wszystko jest ciężka praca, odchudzanie to ciężka praca, zdrowe jedzenie ciężka praca, chodzenie do pracy to ciężka praca, ciężka praca, ciężka praca. Jak ja coś takiego słyszę, to jest mi od razu ciężko, nic mi się nie chce robić, bo po co ma być mi ciężko? Ale tak na dobrą sprawę, ludzie, pomyślmy, jak sobie rzeczy ułatwić. I nie chodzi mi o to, żeby tak na bezczelnego po prostu szukać ym, coś na skróty albo po trupach coś robić, ale jeżeli masz możliwość, na przykład ja bym miała możliwość, nie wiem, dostania się z, mogę równie dobrze pójść pieszo do Krakowa na nogach z Warszawy, albo pojechać pociągiem. No jakie jest rozwiązanie? No błagam Cię, no czy musisz się zastanawiać nad czymś takim? No szukajcie dróg na skrót. Jeżeli się uczysz danej rzeczy i nienawidzisz jej, to zacznij szukać technik nauki. Co możesz wykonać, co możesz zrobić, żeby coś Ci szło łatwiej, lepiej, szybciej. Krok czwarty. Jest on może trochę pracochłonny, ale daje genialne rezultaty. Mowa tutaj o trzech kartkach pisanych z rana, po południu, wieczorem, kiedykolwiek chcesz. Co Ci przychodzi do głowy? Jak strumień lejesz to na na kartkę papieru. I też przydałby się do tego jakiś zeszyt. Dlaczego jest to tak mega ważne i dlaczego jest to tak niesamowicie efektywne? Dlatego, że w momencie, jeżeli dzień w dzień będziesz narzekała w tym zeszycie, o, dzisiaj mi się nie chciało, dzisiaj miałam, dzisiaj mi bolał ząb, dzisiaj coś tam, dzisiaj coś tam. Jak cały czas narzekasz, każdego jednego dnia, to w końcu masz taką, tak rośnie ta frustracja związana z twoją osobą, jesteś tak wściekła na siebie, jesteś tak wściekła, że dlaczego to tobie się wszystko musi dziać, że zaczynasz coś z tym robić, zaczynasz myśleć, co zrobić, żeby nie dopuszczać do danych sytuacji i frustracja, że nic nie robisz, powoduje to, że czarno na białym widzisz, że masz problem i zaczynasz faktycznie to robić. Już masz dość pisania kolejnego dnia. O, znowu mi się nie chciało, znowu mi się nie chciało, znowu mi się nie chciało. Genialna metoda. Krok piąty. Zawsze rób jedną maleńką rzecz. W tym jest ukryty podstęp. Autentycznie nazwę to tak, bo polega to na, na przykład ja sobie postanowiłam, że w tym roku chcę opanować język francuski. Ile można uczyć się francuskiego? No ile można i nie można się wysłowić nim, że dostaję po prostu, no nieważne czego dostaję, możecie się domyślić. Jestem zdenerwowana. Ogólnie rzecz biorąc, na samą myśl o języku francuskim jestem wkurzona. Więc powiedziałam sobie, że każdego jednego dnia będę robiła cokolwiek. I zaczęłam od jednej minuty. W każdym razie, jeżeli zaczynasz coś robić takiego maleńkiego, jedną minutę, jest ci wręcz aż głupio. Jak mogę jedną minutę, to się chyba nic nie stanie, jeżeli zrobię drugą minutę. I faktycznie z jednej minuty często e, przeciąga się to do czterdziestu pięciu minut albo nawet i do godziny. Rewelacja! Zacznij coś takiego robić u siebie w swoim życiu. Krok szósty. Porzuć cholerny perfekcjonizm. Nawet, nawet sobie sprawy nie zdajesz, ile postów, ile filmów nie zostało u mnie opublikowanych. Nie czekaj na to, żeby była perfekcyjna pogoda, nie czekaj, żeby było perfekcyjne światło. Mieliście przykład tego idealnie. Nie zrobiłam w ciągu dnia filmu na zakończenie nowego, zakończenie starego roku, a później celowałam sobie jak, nawet, no, nawet się nie nazwę, <laughs> jak nie wiadomo kto, lampą po oczach, bo, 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 bo Maryni się nie chciało zrobić filmu w ciągu dnia, bo światło nie było takie. No po prostu e, bijemy brawa. Dlatego uwierz mi, ja to, ja też z tym walczę, cholernie walczę. To jest jedna z rzeczy, która najbardziej ci zżera czas. Myślisz, obmyślasz i obmyślasz i obmyślasz i obmyślasz, zamiast zacząć działać. Także działaj i działaj i działaj, bo działanie coś, do czegoś cię zbliża, a rozmyślanie, co by gdyby było, no to właśnie co by gdyby było, siedzisz i sobie tak rozmyślasz i nic z tego nie wynika. Także działaj. Krok siódmy.
Zmuszaj się. Powiązane z perfekcjonizmem. Po prostu się zmuś. Godzina dwunasta, zapisz sobie, będę robiła to i to. Czy ci się chce, czy ci się nie chce, otwórz tą książkę, nie wiem, otwórz ten komputer z programem, na którym masz zrobić coś, jakiś projekt. Po prostu zacznij to robić. Może ci na samym początku iść mozolnie, wolno i w ogóle, ale później zaczynasz się faktycznie w to kręcać, wkręcać i idzie to coraz szybciej. Jeżeli się nie wkręcasz, nie idzie ci coraz szybciej, to punkt, yy, już nie wiem który, szósty, siódmy, może siódmy, zmień swoje nastawienie na pozytywne. I to jest dosyć trudne do zrobienia w momencie, jeżeli jest ci źle, yy, masz gorszy dzień, ogólnie rzecz biorąc nic ci się nie podoba, yy, trudno jest po prostu od tak powiedzieć sobie, jestem szczęśliwa. Yy, ja co robię? Robię kilka trików. Uważam, że da się oszukać mózg, da się <laughs> mega konkretnie go oszukać i żeby zaczął działać na naszą korzyść. I w ogóle serdecznie Wam cały czas będę trąbiła o tych dwóch książkach. Napiszę pod spodem, jakie to są książki. Tyle, ile rzeczy dowiedziałam się na temat mózgu i tyle, ile rzeczy się dowiedziałam na temat tego, jak on pracuje, że ja tego wcześniej nie wiedziałam, jakie moje życie by było tysiąc razy, milion razy łatwiejsze. Ym, na przykład rzeczy, które poprawiają mi humor i dzięki temu mam lepsze nastawienie, zaczynam coś robić. To jest od najprostszych rzeczy. Zrób porządek sobie na stole. Ale chwila. Porządek masz zrobić w ciągu pięciu minut. I to też się nauczyłam z tej książki. Niech coś nie trwa wiecznie, niech coś nie przeciąga się w czasie. Dajesz sobie krótki czas. Bach! Robisz tempo, na tempo, tempo, tempo. Ma to być szybko zrobione. Kolejna rzecz. Coś, co Ci sprawia przyjemność. Na przykład mi sprawia zawsze przyjemność lato, uwielbiam jak jest ciepło, uwielbiam jak świeci słońce, uwielbiam jak jest gorąco. Nienawidzę jak jest zimno. Więc na przykład w dniu dzisiejszym było mi średnio dobrze i wyciągnęłam sobie krem z wysokim faktorem, który używałam w ciągu lata i sam zapach zaczął mi przypominać, że się nim smarowałam w ciągu lata i od razu lepiej się poczułam. Yy, nałożenie na przykład bransoletek, nie wiem, jakiejś biżuterii, która Ci się kojarzy tylko i wyłącznie właśnie z latem. Te na przykład pochodzą z wycieczki mojej. I, i to takie małe, naprawdę drobne rzeczy potrafią ewidentnie wpłynąć na Twoją poprawę humoru i na to, żebyś zaczęła działać. I ja myślę, że skończymy to teraz. Kolejne rzeczy powiem w innym filmie, miało być dziesięć, na razie wystarczy te siedem. I ludziska, do roboty, do roboty, czas tyka.
Jest już dzisiaj, jak nagrywam, szesnastego stycznia. Co się stało? Co się stało przez te szesnaście dni? Czas tyka, jutro będzie siedemnasty. I nie popadajcie w paranoję. Super, że tyka. I wykorzystujcie to. Cieszcie się z tym. Cieszcie się każdą chwilą. Róbcie, róbcie, róbcie. To jest, to jest najfantastyczniejsza sprawa. Położyć się wieczorem i wiedzieć się, i wiedzieć, że się przeżyło ten dzień, jak się chciało, że się coś zrobiło, że był on wart tego, że wstałyście. Nie wiem, jak jeszcze pompatycznych muszę tutaj użyć sformułowań, żeby wpompować w Was energię działania. Także dzisiaj, w tym momencie, proszę Cię, naciśnij sobie stop, daj mi lajka za motywację i zrób coś, co przybliży Cię do osiągnięcia wybranego swojego celu postanowienia noworocznego. Do zobaczenia wkrótce. Pa, pa!